Sterowane. Mina doszła do barykady, a zawierała 500 kg trotylu. Jej wybuch miał straszne skutki. Tymczasem oddział powstańców musi się wycofać. Są kolejni ranni. Niemcy przechodzą do kontrataku. W walce niestety ginie dowódca oddziału. Ranni są kolejni powstańcy. Sanitariuszki wynoszą je na zaplecze do szpitala polowego. W tych szpitalach panowały straszne warunki, ponieważ były tam setki rannych, nie było środków opatrunkowych, jak również środków znieczulających. Część operacji była prowadzona bez znieczulenia, również amputacje kończyn. Niemcy po opanowaniu każdej dzielnicy mordowali potem wszystkich rannych i personel szpitali. Po chwili jednak powstańcy przechodzą do kontrataku, kontrnatarcia. Próbują iść naprzód. Część rannych wycofuje się, aby potem przejść do kanału. W czasie mieszkańcy Warszawy i żołnierze musieli wędrować kanałami czasami wiele godzin. Część z nich zginęła w tych kanałach. To był czasami jedyny sposób komunikacji pomiędzy dzielnicami Warszawy zajętymi przez wojska powstańcze.